Zauważcie, że na ścianie w pokoju Po znajduje się rysunek byka oraz wbite w niego shurikeny. Twórcy filmu, czyli DreamWorks, już w dosłownie drugiej minucie filmu zajawiają nam antagonistę Kung Fu Pandy 3, czyli Kaja. Tak, malunek w pokoju Pandy przedstawia głównego przeciwnika z finału trylogii oraz byłego przyjaciela mistrza Oogwaya. Shurikeny wbite w ścianę sugerują nam, że Po w wolnych chwilach rzuca nimi w niego. Zauważcie, że podobizna Kaja służy mu jako tarcza, co tym bardziej potwierdza nam, że jest on tym złym. Kung Fu Panda 1 w animowanym intrze prezentuje nam również zgraję wilków jako tych złych. Jest to oczywiście sen naszego bohatera, ale nie wiem, czy zauważyliście, że wilki te pojawiają się w drugiej części jako armia Shena. Niesamowite jest to, jak twórcy tej cudownej serii już w pierwszej części przemycają wątki z kolejnych przygód Smoczego Wojownika. Po spada ze schodów i po raz pierwszy widzimy jego ojca. Trzyma on worki z ziemniakami, które jeśli się przyjrzymy, kształtem przypominają pandę. Jest to specjalny zabieg twórców, żeby jeszcze bardziej zaskoczyć widza. Tatą pandy powinien być panda i na pierwszy rzut oka tak się właśnie wydaje. Okazuje się jednak, że to gęś. A w tym miejscu dostrzec możemy zdjęcie przedstawiające małego Po oraz jego staruszka. Szkoda przegapić taki słodki detal. W tym samym czasie odbywa się trening Wielkiej Piątki z mistrzem Shifu. Jeśli spowolnimy nagranie i przyjrzymy się bliżej, jak Shifu obezwładnia żmiję, zauważymy bardzo ciekawy szczegół. Zobaczcie, że mistrz uderza ją w szyję zaraz przed głową i sprowadza ją laską do ziemi. Jest to dobra metoda radzenia sobie z wężami w prawdziwym życiu. Obezwładnienie poprzez przygniecenie zaraz przed głową jest dobrą techniką, aby uchronić się przed gadem w patowej sytuacji. Fakt, że Shifu używa tego walcząc, pokazuje, jak twórcy mocno przyłożyli się do animacji walki. Zastanawialiście się kiedyś, jakim zwierzęciem jest mistrz Shifu? Myślę, że mogę was w tej kwestii zaskoczyć. W późniejszym etapie filmu ten bardzo jest zawiedziony decyzją Oogwaya o wyborze Po na smoczego wojownika.
Ten panda? Mistrzu, ten panda nie jest smoczym wojownikiem. Jego tu w ogóle nie powinno być.
Nie rozumie, jak panda mógł zostać wybrany i zwraca się do Po w prześmiewczy sposób, ponieważ ten jest właśnie pandą.
I ten żałosny bęben.
Dosyć to ironiczne, gdyż Shifu również jest pandą. Dokładnie pandą czerwoną, tylko że akurat posiada na futrze więcej koloru białego niż czerwonego. Co ciekawe, twórcy przemyśleli i to. Panda czerwona, którą jest Shifu, oraz wielka, czyli Po, to gatunki nie tak bliskie, jak może się wydawać po nazwie. Małemu miśkowi bliżej nawet do szopa, niżeli do pandy wielkiej. To, że Shifu nie zauważa podobieństwa między sobą i Po, jest więc mocno zrozumiałe. Oogway wzywa mistrza Shifu do siebie, aby powiedzieć mu o wizji wydostania się Tai-lunga z więzienia. Podczas rozmowy w tle zobaczyć możemy drzewo brzoskwini, przy którym lubi medytować mistrz Oogway. Jest ono dla niego bardzo istotne, więc nie dziwi fakt, że taki właśnie obraz wisi na ścianie w świątyni. Dochodzi do ceremonii wybrania smoczego wojownika. Wielka Piątka stoi na baczność i czeka na decyzję mistrza, ale czy na pewno? Postawa poszczególnych członków piątki mówi wiele o ich charakterze. Zwróćcie uwagę, że tygrysica, modliszka oraz żmija stoją niewzruszeni, co pokazuje ich zdecydowanie i pewność siebie. Za to żuraw oraz małpa nerwowo się rozglądają, co pokazuje nam, że są oni mocno poddenerwowani i niepewni swojego. Świetne przyłożenie do detali. Zwróćcie uwagę również na symbol, jaki Mantis ma na swoich plecach. Jest to znak oznaczający długowieczność.
Po, chcąc zobaczyć wybranie smoczego wojownika, próbuje wejść do świątyni na wiele różnych sposobów. Próbuje poprzez okienko, wybić się z drzewa, a finalnie użyć fajerwerek. Zapamiętajcie sobie to, co robi tutaj nasz puszysty bohater, bo pod koniec filmu będzie się to wiązało z bardzo istotnym szczegółem. W każdym razie, skąd Po wziął krzesło? Po upadku do sterty fajerwerków nigdzie nie widzimy krzesła, a po cięciu panda nagle tworzy na jego podstawie konstrukcję. Dziwne to, ale jeśli się przyjrzymy, w tle zobaczyć możemy całkowicie pusty stragan. Oznacza to, że Po użył dokładnie wszystkich sztucznych ogni, które znalazł, a było ich tam całkiem sporo, jak widać na tym ujęciu. Stop! Zanim przejdziemy dalej, subskrybujcie ten kanał. Lecimy po 40 tysięcy. Brakuje niecałe 6 koła, więc spróbujmy to dobić pod tym filmem, a w zamian przygotuję kolejną potężną analizę. To może się udać, więc klikaj przycisk subskrybuj, żeby nie przegapić następnego filmu. Wracamy do materiału. Po za pomocą fajerwerek wlatuje na plac i zostaje wybrany przez Oogwaya. Zobaczcie tylko na nagłe zdziwienie na twarzy tygrysicy, kiedy okazuje się, że staremu żółwiowi nie chodzi o nią, a o pandę. Tutaj również warto na chwilę się zatrzymać. Zarówno żmija, małpa oraz żuraw są mocno zdziwieni, jednak tygrysica, no, łagodnie mówiąc, zdenerwowana. Po jej minie wnioskować można, że najchętniej rozniosłaby pandę. Po zostaje oficjalnie wybrany i cała ludność wioski zaczyna imprezę. Łatwo to przegapić, ale kiedy kamera się oddala, Shifu odbiera świni pałkę i grozi, że go uderzy. Po minie świniaka widać, że troszkę się cyka nerwowej reakcji mistrza Shifu. Shifu zaczyna narzekać Oogwayowi. Zatrzymajmy sobie. Widzicie coś podejrzanego na tym ujęciu? Małpa łamie czwartą ścianę i patrzy centralnie na nas. Czy nas widzi? Tego nie wiem. Trwa to sekundę, a potem ze zdziwieniem szuka kontaktu wzrokowego ze swoimi kolegami z drużyny. Widać, że jest on mocno skonfundowany zaistniałą sytuacją i pokazuje to nawet będąc na drugim planie. Po raz kolejny oklaski dla animatorów. Przenosimy się do więzienia Chorgom, które powstało, by pilnować Tai-lunga. Chorgom po kantońsku oznacza dosłownie siedzieć w więzieniu, więc nazwa idealnie pasuje do placówki. Wszyscy jego strażnicy to nosorożce. Ich szef wyróżnia się jednak pewnym istotnym elementem. Możemy zauważyć, że jego róg musiał w przeszłości zostać ucięty, a teraz nosi czerwoną protezę, do tego założoną na odwrót. Z postacią komandora Wahira wiąże się jeszcze bardzo interesująca historia związana ze zbroją latającego nosorożca, którą Po widzi po raz pierwszy, kiedy wchodzi do świątyni. Właściciel pancerza należał do starej Wielkiej Piątki. Jego syna zobaczyć możemy w drugiej części Kung Fu Pandy, ale co najciekawsze, to właśnie legendarny latający nosorożec najpewniej szkolił komandora Wahira, a finalnie polecił go mistrzowi Oogwayowi, by obsadzić go na stoliku szefa więzienia. Po podziwia również niebiańskie ostrze. Mogliście przegapić, że na samym początku filmu, w sekwencji snu, używa on go jako swojego oręża. Jeśli się przyjrzymy, na tym obrazie po raz kolejny zobaczymy Kaja, czyli głównego wroga z Kung Fu Pandy 3. Jak widać, jest on jeszcze młodszy i jego rogi nie są tak wyrośnięte, a co ciekawe, już wtedy szkolił się on w posługiwaniu dwoma brońmi naraz. Jak wiadomo, zmienił on potem swój oręż na miecze na łańcuchu, podobne do tych, którymi posługiwał się Kratos z God of War. Po podziwia również ten dziwny dzbanek i opisuje go takimi słowami.
Legendarna urna szepczących wojowników. Ponoć w środku są zaklęte dusze całej armii Tenshu.
Znalazłem tutaj bardzo ciekawe nawiązanie, o którym nigdy wcześniej nie słyszałem. Dziwne, że umknęło to fanom, a według mnie jest to bardzo ciekawe odwołanie. Armia Tenshu opisywana jest takimi słowami. 500 wojowników Tenshu zostało wezwanych do obrony odizolowanej wioski przed atakiem 10 tysięcy demonów Szkarłatnego Księżyca. Choć wrogowie przewyższali ich liczebnie 20 do 1, Dzielni wojownicy powstrzymywali ciemną hordę przez 100 dni, walcząc ramię w ramię w szyku. Nie brzmi wam to znajomo? Mi tak, i widząc to od razu przychodzi do głowy legendarna bitwa pod Termopilami, w której rzekomo 300 Spartan utrzymało ogromną armię Persów przez 3 dni. Świetne odwołanie. Po, wystraszony przez Shifu, rozbija urnę i wydobywają się z niej dźwięki dusz wojowników armii Tenshu. Twórcy genialnie wykorzystali jej jako dźwięk rodem z sitcomu. Mistrz obraża pandę. W tym momencie Po przez przypadek nadeptuje na dzbanek, który wydaje dźwięk zdziwienia. Pomysłowe to, nie powiem.
Żałosny bęben.
Ej!
I
Po nie radzi sobie na treningu, przez co robi pełny szpagat, rozrywając sobie spodnie. Jeśli zatrzymamy w dobrym momencie, zauważymy, że rozerwanie portków zostało przez twórców zanimowane. Widzimy to dosłownie na jednej klatce, co prawda nie pojawia się w dalszej części filmu i spodnie od następnej strony są już normalne, ale po raz kolejny należą mi się oklaski za przyłożenie do detali. Panda przez przypadek wchodzi do pokoju żurawia, który stoi na jednej nodze. Prawdziwe zachowanie żurawi jest tutaj bardzo dobrze oddane. Możecie nie wiedzieć, ale te zwierzęta najlepiej odpoczywają stojąc na jednej nodze. Mówi się, że pomaga im to zmniejszyć zmęczenie mięśni, ale również utrzymać temperaturę ciała, gdyż ptaki tracą ciepło poprzez nogi i stopy. Jeśli więc jedna z nóg jest blisko torsu, ciepło uchodzi z nich wolniej. Przechodzimy do sekwencji ucieczki Tai Lunga z więzienia. Uwalnia on się za pomocą pióra, które wypadło z kaczki. Czy zastanawiało was kiedyś, dlaczego Tai-lung przy ucieczce pierwsze pozbywa się tych dziwnych zabezpieczeń na plecach i do czego one w ogóle służą? Już tłumaczę, czym są, bo jest to bardzo ciekawe według mnie. W kung fu ważnym elementem jest tak zwane chi. Jest to coś, co można nazwać życiową siłą, z której czerpie się energię. Na ciele człowieka, czy tutaj w przypadku zwierzęcia, znajduje się wiele punktów energii chi. Kije, które ozdobione są jadeitowymi figurkami, umieszczone są w domyślnych punktach energii chi, przez co Tai-lung nie może z niej korzystać, a co za tym idzie, jest niesamowicie osłabiony. To właśnie za pomocą miejsc wylotu energii chi Oogway załatwił Tai Lunga w przeszłości. Mamy to nawet dobrze zobrazowane. I jest to właśnie powód, dlaczego były uczeń Shifu musiał najpierw pozbyć się zabezpieczeń z pleców. Tai-lung się wydostaje i rozpoczyna totalną rzeź. W pewnym momencie kopie jednego ze strażników, a my usłyszeć możemy słynny Wilhelm Scream, czyli efekt dźwiękowy, który na pewno dobrze kojarzycie z innych filmów. Po rozwaleniu więzienia Zeng wpada na zewnątrz, a obok niego spada róg dowódcy więzienia. Co mam powiedzieć? Szkoda chłopa. Modliszka wykonuje akupunkturę na Po. Jednak z jakiegoś powodu idzie mu to bardzo opornie. Ta scena nie jest tutaj bez powodu i tylko do pośmiania się.
Stop! Moja wina! Coś mu zrobiłem z jakimś nerwem w twarzy.
Będzie ona istotna w finałowej walce Po z Tai Lungiem. Jak mówiłem, modliszce z jakiegoś powodu bardzo trudno wychodzi robienie akupunktury, a to z powodu grubości pandy. Trudniej zlokalizować na takim ciele specjalne punkty do wbicia igieł. Bardzo dobrze łączy się to z tym, co mówiłem o punktach chi. Mianowicie, każda postać ma na ciele specjalne punkty energii, które różnymi technikami można zablokować, jak zrobił to na przykład Oogway na Tai Lungu. Jeśli przewiniemy film do finału walki z końca, zobaczymy, że Tai-lung próbuje z zakazaną techniką wyłączyć punkty energii chi na ciele Po, dokładnie tak samo jak wcześniej robił mu to stary żółw. Na Po to z jakiegoś powodu nie działa i jedynie go łaskocze, a to właśnie dlatego, że jest on gruby i punkty ujścia chi również ciężej u niego zlokalizować. Niesamowite jest to, jak w takim filmie wszystko jest przemyślane, a jednocześnie twórcy nie mówią nam tego bezpośrednio. Takimi małymi rzeczami jak scena z akupunkturą jedynie sugerują, że zakazane techniki mogą być nieskuteczne w walce z pandą. Oogway próbuje uspokoić swojego mistrza pod kwitnącą brzoskwinią. Dochodzi tam do takiego dialogu.
ja mam Bardzo złe wieści.
<laughs> Wieści to tylko wieści, nie ma dobrych i złych.
Bajka w polskim dubbingu odwołuje się do klasyka, czyli Asterixa i Obelixa, Misji Kleopatra.
Jak to jest być skrybą? Dobrze?
A wie pan, moim zdaniem to nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze.
Shifu w złości kopie w drzewo, strącając z niego wszystkie owoce. Jeden nawet uderza go w głowę. Ten prosty zabieg pokazuje różnicę między uczniem a mistrzem. Żółw cały czas żyje w harmonii i podczas rozmowy z Po potrafi uderzeniem strącić jedną brzoskwinię prosto do ręki pandy. Kiedy to Shifu jest mocno zdenerwowany i ciągle zestresowany, co pokazane jest właśnie poprzez nieudolne strącenie wszystkich owoców z drzewa. Zatrzymajmy sobie w tym momencie. Jeśli dobrze się przyjrzymy, zauważymy, że laska starego żółwia zrobiona jest z drzewa brzoskwini. W chińskiej mitologii drzewo brzoskwini jest symbolem nieśmiertelności. Kiedy mistrz umiera, drzewo traci wszystkie liście i również wygląda, jakby odchodziło razem z nim. Zauważcie, że na ostatnim ujęciu wygląda ono tak. Smutne. Shifu podczas rozmowy ze smoczym wojownikiem powstrzymuje go przed odejściem, uderzając go laską. Oglądając tę scenę w zwolnionym tempie, zauważymy coś ciekawego. Zobaczcie, jak mistrz przewiduje, co za chwilę zrobi panda. Jeszcze zanim Po się ruszy, ten już ustawia się, aby go powstrzymać. Takie detale w animacji mocno budują postać i w tym przypadku robią z Shifu jeszcze większego kozaka. Jak to się mówi, koty zawsze lądują na czterech łapach. Po w poszukiwaniu jedzenia przez przypadek wykonuje szpagat. Zauważa to Shifu, jednak ja chciałbym zauważyć, że w tym wypadku nie pękły mu spodnie. A co więcej, zauważyć możemy w tym miejscu szwy. Scena jest świetnym podsumowaniem słów, które podczas pierwszego treningu powiedział do pandy jego mistrz.
Naprawdę sądziłeś, że nauczysz się robić pełny szpagat w jedną noc? Potrzeba lat, żeby odpowiednio rozciągnąć ciało.
Przechodzimy do jednej z najlepszych scen w filmie, czyli montażu szkolenia. Shifu kusi smoczego wojownika kluskami, a ten próbuje je złapać. Zauważcie, że mały łapie kluskę uchem. Śmieszne to. Podczas finalnego posiłku Shifu możemy zauważyć, jak Shifu bardzo szybko wyrywa pandzie kluskę sprzed buzi. Oglądając tę scenę w zwolnionym tempie, trochę się przestraszyłem, kiedy zobaczyłem to. Dosłownie na jednej klatce. Mała panda patrzy się prosto w kamerę. Miło widzieć uśmiechniętego mistrza Shifu, który, jak się okazuje, czerpie dużo radości ze szkolenia swojego nowego podopiecznego. Po upada na ziemię i chcąc się z niej podnieść, wykonuje specyficzny ruch. Dokładnie taki sam trik chciał wykonać na samym początku filmu, kiedy to spadł z łóżka.
O, co ty tam znowu wyprawiasz?
Wtedy mu nie wychodziło, ale jak widać teraz mocno się rozwinął i robi trik bez większych problemów. Walka pałeczkami o kluskę zapada w pamięci na długie lata. Nie wiem, czy wiecie, ale ta sekwencja została zainspirowana sceną z filmu Jackie Chana o nazwie Nieustraszona hiena. Shifu nie patrząc, trafia kluską idealnie do miski. Jeśli się przysłuchamy, usłyszymy w tle dźwięk właśnie uderzenia kluski o miskę. Mówiłem, że ten gość jest kozakiem. Wielka Piątka staje naprzeciw Tai-lunga i myślę, że jest to dobry moment, aby powiedzieć wam o poszczególnych członkach drużyny. Kung Fu dzieli się na różne style. Wszystkie te najpopularniejsze widzicie teraz na ekranie. Zauważcie, że na liście znajdują się takie jak styl białego żurawia, małpy, modliszki, tygrysa oraz żmii. Każda postać z animacji posługuje się innym stylem walki, dopasowanym do ich rasy. Żmija walczy stylem żmii, tygrysica stylem tygrysa itd., itd. Za to Po posługuje się w finalnej walce mniej znanym stylem, stylem niedźwiedzia. Ciekawy szczegół dotyczy również samego antagonisty, czyli Tai-lunga. Jest on panterą śnieżną. Gatunek ten znany jest z tego, że poluje na pandy wielkie oraz pandy czerwone. Pewnie inne pandy też by przekąsił. Jednak dobór rasy głównego antagonisty filmu jest bardzo dobry I idealnie wpasowuje się w realia oraz łańcuch pokarmowy, jaki naprawdę występuje w przyrodzie. Zwróćcie uwagę jeszcze na źrenice, które się zmniejszają. Przyłożenie do detali top. Bohaterowie stają przed smoczym zwojem i oboje gotowi są go otworzyć. Shifu, będąc dumny ze swojego ucznia, zwraca się do niego po imieniu.
Jesteś. Po.
Jest to o tyle istotne, że robi to po raz pierwszy w tym filmie. Wcześniej używał tylko sformułowania panda. Do Wielkiej Piątki również zwracał się jedynie po nazwie rasy, z jakiej się wywodzą. Zwój okazuje się być pusty, a Shifu wydaje rozkaz ewakuowania wioski. W całym tym chaosie najbardziej korzystają skromne złodziejaszki. Jeśli zatrzymamy sobie w tym momencie, zauważymy taką oto statuę. Jest to dokładnie ta sama, która znajdowała się przed wejściem na plac świątyni, zaraz za długimi schodami. Mam nadzieję, że w omówieniach Kung Fu Pandy 2 lub 3 znajdę jakieś scenę, że te dwie świnie będą karane za kradzież oto tej statuły pięknej. Tai-lung łamie laskę Oogwaya. Nagle pojawiają się liście brzoskwini i zabierają laskę ze sobą. Są to dokładnie te same liście, co wzięły mistrza żółwia z tego świata. Pokazuje to, jak Oogway był zżyty z laską oraz samym drzewem. Tai-lung pokonuje Shifu, a do świątyni wchodzi Po. Antagonista prześmiewczo mówi takie słowa.
I co mi zrobisz, grubasie? Siądziesz na mnie?
I chyba dość szybko ich żałuje, bo dosłownie kilka minut później Po na nim siada. Podczas finałowego pojedynku smoczy wojownik wykorzystuje wiele trików, których nauczył się w tym filmie. Zauważcie, że panda ląduje dokładnie na tym samym drzewie, którego używał, żeby wbić się za mury świątyni. Tym razem jednak używa go na swoją korzyść i nauczony błędami celuje nim w Tai Lunga. Chwilę później, stojąc na bambusach, wykorzystuje to, czego nauczył się na treningu z Shifu. Po udaje się pokonać Tai Lunga i żeby go wykończyć, łapie za jego paluszek. Po chce wykonać technikę palca zagłady. Dochodzi tam do dokładnie takiej samej wymiany zdań, jak między Shifu i Po na początku filmu.
Technika palca zagłady.
O, znasz tę technikę. Technika palca zagłady? Nie, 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 tylko nie palec zagłady.
O, <laughs> znasz tę technikę.
Po prostu genialne nawiązanie. Nie wiem, czy wiecie, ale Kung Fu Panda ma również scenę po napisach, w której widzimy siedzącego pod drzewem brzoskwini ucznia oraz jego mistrza. Drzewo ożywa i pojawiają się na nim nowe liście. Za to małe drzewko, które Shifu zasadził podczas rozmowy z Oogwayem, rośnie w najlepsze i jest symbolem nadziei. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych analiz oraz sprawdzajcie te, które już wcześniej się pojawiły.